2000 polskich misjonarek i misjonarzy prowadzi misje w 97 krajach. W Afryce, w Ameryce Południowej, w Azji i Oceanii służą najuboższym, chorym i starszym, niepełnosprawnym i osieroconym dzieciom. Walczą z głodem, uczą uprawy roli i różnych zawodów. Głoszą pojednanie i pokój. To dzięki nim ludzie odkrywają miłość i nadzieję. Pomóż polskim misjonarzom. Wyślij SMS o treści misję na numer 72032.
Molto edificato dai vescovi polacchi per la loro fedeltà al Vangelo del matrimonio.
Zostałem mocno zbudowany przez biskupów polskich za ich wierność Ewangelii małżeństwa. Wiele razy słuchając ich wystąpień mówiłem sam do siebie, tak, to jest prawda. I wiem, że tak samo odczuwa wielu ojców synodalnych.
Più di una volta, sentendo i loro interventi, dentro di me dicevo: è proprio vero, sia su questa linea liberale che diceva lei.
Druga rzecz, którą zauważyłem, że mają przygotowanie doktrynalne i duszpasterskie, którego nie zauważyłem u innych biskupów. Dla mnie jako dla duszpasterza dopuszczenie małżonków rozwodników do Eucharystii miałoby znaczenie mało wychowawcze dla młodych.
Può essere che mi sbagli, ma a me sembra, l'impressione che ho avuto è stata questa.
Byłoby wręcz niszczące. Dlatego, że nie będziemy mogli więcej powiedzieć na poważnie, że miłość ludzka jest na zawsze.
Seconda cosa, in quanto pastore d'anime, per me una tale concessione dei divorziati e risposati all'Eucarestia
Nie będzie można już tak powiedzieć, ponieważ Kościół nie będzie tak nauczał. Dopuszczając takich ludzi do Eucharystii, usprawiedliwia się faktycznie w ten sposób drugi związek. Jeżeli Kościół dopuści ich do Eucharystii, to w ten sposób mówi obiektywnie i publicznie: ty jesteś godzien Eucharystii.
avrebbe una rilevanza diseducativa sui giovani devastante, perché non si
Takie dopuszczenie według mnie oznaczałoby zmianę doktryny na temat Eucharystii, doktryny na temat spowiedzi i trzecie doktryny Kościoła na temat etyki seksualnej.
potrà più dire seriamente.
Wyczuwa się napięcie wokół jednego tematu, mianowicie możliwości przystępowania do Komunii Świętej sakramentalnej osób rozwiedzionych, które weszły w kolejne związki. Na marginesie tego tematu pojawia się wątek drogi pokutnej. Tyle tylko, że do tej pory nie bardzo wiadomo, na czym miałaby polegać ta pokutna droga, którą miałyby przejść osoby, które weszły w kolejny związek i jaki byłby cel, do którego ta droga prowadzi. Byłbym rzeczywiście bardzo zdziwiony, gdyby ostateczny dokument, czy te propozycje, które wypływają z synodu, były pisane, mówiąc tak na skróty, na kolanie, w pośpiechu, po to tylko, żeby jakiś dokument powstał.